Elo mordy, wariaty, z tej strony Muszkin. I oczywiście zajmiemy się kolejnym odcinkiem Farminga. Ja, jako że była tylko jedna łapka w górę z Minecrafta i trzy łapki w górę z Farminga, Minecrafta dziś nie będzie. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Może dlatego, że daję za często filmy? Piszcie w komentarzach. I jeśli chodzi o pozdrowienia, zostają wszyscy pozdrowieni. Szczeg- na przykład taki Szarik, Próżniak, skoro już Szarika wymieniam. Oczywiście nie może zabraknąć Amelci, Amelci, Julci, Julci. Ol, Olci oczywiście. Oczywiście pozdrowiony dostaje ma Majster i wielu, wielu innych. Tak, no to co? Zajmujemy się uprawami, bo czym możemy się innym zająć? O, oczywiście sieje się nas... Jak to się nazywa ten, no. Oczywiście sobie zasiejemy pszeniczkę, rzepaczku już trochę mamy. No i co? Dziś zajmiemy się u, u, uprawami właśnie pszenicy. Bo czym możemy się zająć? Przygotujemy sobie kombajn. Bo bez kombajnu nic nie zrobimy w sumie. Pomału. Żeby nie, nic nie spierniczyć. Oczywiście zapraszam na fanpage Ma- Mati Muszkin Site. Nie może was oczywiście tam zabraknąć. No i co? Zajmiemy się dzisiaj uprawą ziemi, bo czym możemy się innym zająć? W zasadzie nie mamy nic ciekawszego do roboty. No. No i myślę, że to będą udane zbiory. Fajnie, że jest dopracowana grafika. To mi się w grach podoba. No i co? Nie dodać nic, nic ująć, więc możemy lecieć z tematem. Taski trochę mało, mam nadzieję, że będzie zaraz quest. Bo bez questa ani rusz. No. Jak będzie quest, to będą i pieniążki. To, te, to też jest naprawdę fajne. Bo, bo, bo jeśli chodzi o pieniążki, to nie, to nie ma ich zbyt wiele. Ale nieważne.
I oczywiście czym możemy się zająć więcej? Chyba niczym. No bo czym? Siedzi... Jeździmy sobie w kółeczko, gadamy. A nic i tak nie robimy, nie wiem. Może zająć się większej, większą ilością upraw? Piszcie w komentarzach. No oczywiście jest wszystko pięknie, super, fajnie. Ale to mnie nie zadowala zbytnio. Osobiście uważam, że zastanawiam się, czy wam nie, w sumie nie nagrać nowej gry. Bo oczywiście możemy to zrobić. A powiedziałem, że jak chcecie jakąś grę o zombie, to musi być siedemdziesiąt pięć subskrypcji, bo Minecraft też nie był za darmo. I też musieliście się na, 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 na filmy z nim oczywiście postarać. Co wam się zresztą udało. No i ta muzyczka w tle. Ale nie jest taka fajna jak w Minecrafcie. Tam w ogóle są lepsze rzeczy. I piszcie. Jeśli, jeśli filmy są za, rzad-, za często, piszcie. Nie wiem, czy to od tego zależy, że nikomu się nie chce oglądać. Ale piszcie w komentarzach. Oczywiście Ag- Agniechy takiej jednej z Lubina też nie może zabraknąć, bo osobiście ją znam, ale wolę jej nie opisywać zbytnio. A gdzie ty się wybierasz? No murzyn. Jedź mi no na pole i zasadź mi coś dobrego.
Co ty, gałganie, robisz? Zlać cię tylko... Potrącić ci tylko z pensji, wylać z roboty. A nie mnie tu będziesz odwalać manianę i ja będę ci za to płacił, na pewno. No, do roboty już. Ta. Życie na farmie to jest ciężki naprawdę kawałek chleba, ale co robić? Trzeba było coś z tym <laughs> zrobić. No. To pewne oczywiście jest to z takiej jednej, takiego jednego człowieka. Nie wspomnę nazwiskami. Ale to w sumie było dobre. Ale nie wiem. Chyba wezmę cięcie, co? Też tak. No już jestem. Właśnie dostaliśmy kolejnego questa, co jest dla nas bardzo dobry znak. I właśnie do niego jedziemy. Bo co możemy w takiej sytuacji zrobić? Murzyn pracuje, więc my musimy jechać po, po pieniążki. Bo my jesteśmy tak trochę w kryzysie gospodarczym. A to też nie jest dobre. Gdzie ja właściwie jadę? No i tym sposobem możemy od czasu do czasu dorobić się mimo wszystko pieniążków. No już, no już jestem. Jak widać, zaraz y, zaczną się żniwa rzepaku. A jakie a rzepak możemy sobie najzwyczajniej w świecie sprzedać. Bo już nie musimy zbierać y, tych kwiatków. Prawda? Zwłaszcza, że mamy, już wam mówię ile. Zobaczymy, ile to jest. No oczywiście telefon musiał jakiś zadzwonić. Jak zwykle. Ja rozumiem. Nie wcinać się w czyjś kadr to jedno. Ale trzeba pamiętać, jakby to powiedzieć, o wyciszeniu sprzętu elektronicznego, ale nieważne.
I w sumie fajnie jest. Mamy trochę pieniążka. Pszenicę zaczniemy na razie zbierać, a rzepak możemy chyba sprzedać. No, bo co możemy innego zrobić? Dobra. Nie ma co dłużej. No, już mamy robotę, możemy powoli zaczynać. I lecimy z tematem. Pamiętajcie, jeśli chcecie jutro Minecrafta, to, to chcę widzieć dziesięć łapek. A, a jak chcecie dwa odcinki Minecrafta, to piętnaście. Więc wybór należy do was. No. A jak wszystko będzie w, po naszej myśli, to po prostu jakby to powiedzieć będzie fajnie. I co tu więcej mówić? Nic, nic dodać, nic ująć. I właśnie widzimy, że zakończył robotę. No to co? Sypa. Bo jak może być inaczej? Nie no, co to ma być? Nie ma być na kanale jak na celibacie. Nikt, nic nie stuka, nic nie puka. Więc...
No, już jestem. W ogóle zastanawiam się, czy to właściwie ma sens. Po co macie oglądać, jak ja uprawiam uprawy i czekać godzinami na żniwa? Może po prostu zróbmy tak, że na filmach będę zbierał żniwa, a no. A, a jeśli chodzi o żniwa, o uprawy, będę robił to poza odcinkami. No, jeśli, no to... To chyba no, nie będę dziś przeciągał ze względu na tyle cięć, tylko zrobię to poza odcinkiem. Będziemy mogli spotkać się na kolejnych. No, to cześć.